Patrząc na te czasy. Mało przed tym gołe były lasy. Śmieje, zboża wstały, wiatr zachodny wieje, ptacy sobie gniazda obmyślają, a przededniem śpiewać poczynają. Ale to grób wesela prawego, kiedy człowiek sumienia całego ani czuje w sercu żadnego.
Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Wszystkiś w domu kąciki zawżdy pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego, wdzięcznie obrabiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając, a serce swej pociechy darmo upatruje.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie, a sam to powie, że nic, gdzie nie masz siły i świat niemiły. Klinocie drogi, mój dom ubogi oddany Tobie, ulubuj sobie.
Pocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Choć się najwyższej wzbije, a proste promienie, a ja swym cichym szeptem sprawić umiem snadnie, że człowiekowi łacno słodki sen przypadnie.
Nie porzucaj nadzieje, jako ci siekolwiek dzieje, bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po swej chwili piękny dzień przychodzi.
Nieszczęsne ochędóstwo, żałosne ubiory mojej najmilszej cory. Po co me smutne oczy za sobą ciągniecie? Żalu mi przydajecie? Już ona członeczków swych wami nie odzieje, nie masz, nie masz nadzieję. I uploteczki w niwecz, i paski złocone, matczyne dary płone. Nie do takiej żołnicy, moja dziewko droga, miała się mać uboga. Doprowadzić, nie takąć dać obiecowała, wyprawę jakąś dała.